Co to za zapach? Roli jeszcze śpi. Nie? No nie, drzwi są zamknięte. Roli, wstawaj! Roli! Halo! Roli! Rex! Wiesz, jak jest późno. Chodź spać. Późno? Chyba wcześnie! Wstawaj! Au! Wstawaj! Tylko się jeszcze wyciągnę. No już idę, idę. Chodź. Czekaj, jak najgłośniej się da. Pani z tego powodu raczej nie będzie zadowolona. Trudno, szczekaj. Co to za szczekanie? Czemu nie śpisz? Chodź. Co się tam gedrą? Co tak szczekacie? Teraz mamy okazję. Ex Roli, obudziliście mnie. Trudno. No właśnie. Tylko mi się chce, zaraz się posikam. No ja też muszę się załatwić. I chcę wyjść na spacer. Nigdy tam nie dosięgniemy. Weź mnie tak nie strasz, co ty tak skaczesz, szczekasz, no. Jeju, ja chcę wyjść na spacer, a nie tylko tu siedzieć i doczekać, aż ktoś w końcu coś za nas zrobi. Oni chcą wyjść na spacer. W sumie muszę się załatwić. Na spacer chcecie iść. No trudno. Rex. Po spacerze. Ale ja zazdroszczę tej Mini, no bo ona, no, może spać z panią, a mnie. No ale cóż, mam swoje posłanie i się z tego bardzo cieszę. Gdzie jest Rex? Po obiedzie. Tak czy inaczej musieliśmy w końcu wyjść na ten drugi spacer. Rex! Chodźmy.
Nigdy nie wąchałem tej ściany. Ciekawe, co tu jest. Rex! Chodź. Czekaj, puszczę cię na chwilkę. Biegnij. Jej! Smyk? Rex, jest sprawa. Jaka sprawa? Gucio jest ciężko ranny. Jak to? Pobił się z innym gankiem psów. O nie. Chodź ze mną. Nie mogę uciec pani. Musisz. To twój brat. On ledwo co się trzyma przy życiu. Biegniemy tam już. Chodź. Au! Co ci jest? Ugryzł mnie w nogę, ale nic mi nie będzie. Au! Pobiegnę tam sam. Ty tu zaczekaj. Nie, dam radę. Nie wierzę ci. Chodź. Zostaw go. Niech no ja się zastanowię. Nie. Zostaw go w tej chwili. Nie. Co, pani Mądralińska nic nie umie na to poradzić? Eddie, pomóż, błagam. Ja do nich nie pójdę, nie umiem, nie dam rady. Jesteś największy. Czujka, nic nie jest. Nie. Zaraz z tego wyjdę. Pomóż. Już, już. Ty, duża, chodź na bitkę. Pilnujcie tego małego. Na! Im pomóc. Uda mi się im pomóc. Nie, nie uda się, to zły pomysł. Nie będziemy przecież tutaj sterczeć i czekać, aż coś się przecież wydarzy. Śnieżka ma rację, ale nikt z nas nie umie, no wiecie, być groźny. Ja się postaram. Ja mu pomogę. Ka, nie rób tego. Muszę to zrobić. Proszę cię, nie rób tego. Nie, zrobię to. Skoro ona idzie, to ja też idę. Ja nie, wolę poczekać tutaj, najwyżej was uzdrowię. Oni mają rację, trzeba w końcu pomóc. Nie, no myślisz, że ja tam pójdę? Nie idź, trudno. To twój problem. Patrzcie, to tajemniczka. Co nas dręczyła. Przechwalanka? Już ja jej dam. Tam też jest Błysk. Kto to Błysk? Walczył na bitwach psów. Jest bardzo silny. Różowe to co to? To jakiś dziwny, egzotyczny ptak. Właśnie dorwał Frediego, szybko! To tu. Zostawcie mojego brata. Kolejny mały Rottweiler. Ja już go załatwię. A! Obroże, ma panią. Cio! Skoro Rex przyszedł, to to jest naprawdę ważna akcja. Szybko! Ich! A! A! <laughs> Taki mały husky.
Daj moje ucho! Nie! Stójcie na... Tak, pomóżcie nam! Go! Tu jest więcej psów! O-o. Taka, wszyscy! Nie, ty psie mały! Gryzaj mnie, ty! Zostawcie mnie! Piesek, nie rób tego! Nie mieszaj się! O nie, Gucio! Trudno, nie uciekniemy przed walką. Gdzie jest? Jakoś przeżyję. Spokojnie, nic mi nie jest. Uff. Muszę im pomóc z tym ptakiem. Zarządzam odwrót! Zarządzam odwrót! Gucio! Cio. Chodźcie. Nie wiesz, co mówię, ale chcę iść do weterynarza. Ja też.